10 dziwnych, nieuleczalnych chorób. Numer 10. Syndrom uporczywego podniecenia seksualnego. Jest to nieuleczalna choroba, która sprawia, że dotknięte nią kobiety stale przeżywają bolesne podniecenie seksualne. Osoby cierpiące na to schorzenie odczuwają, jakoby były na skraju orgazmu, ale nie są w stanie go osiągnąć. Stan ten może trwać dni, a nawet tygodnie. Niektórzy doświadczają z kolei niekontrolowanych wielokrotnych orgazmów. Jedna kobieta, Kara Ania, twierdziła, że choroba doprowadza ją do szczytowania nawet 180 razy w przeciągu zaledwie 2 godzin. Numer 9. Choroba Haileya Haileya to wrodzone schorzenie powodujące zaczerwienienie, swędzenie i łuszczenie się naskórka, a także bolesne pęcherze. Choroba może gwałtownie rozwijać się z powodu najmniejszego zadrapania lub podrażnienia. Codzienne czynności, takie jak chodzenie, mogą prowadzić do poważnego bólu pachwin, genitaliów lub pośladków. W ekstremalnych przypadkach występować mogą infekcje, produkcja wydzielin i zapach zgnilizny. Choroba Haileya Haileya spowodowana jest osłabieniem komórek zewnętrznej warstwy skóry.
Numer 8. Syndrom wampira. Hipohydrotyczna dysplazja ektodermalna to rzadkie, warunkowane genetycznie schorzenie, które powoduje wygląd przypominający wampira. Do konsekwencji choroby należą brak gruczołów potowych oraz cienka skóra z małą ilością pigmentu. To oznacza, że cierpiący nią ludzie muszą unikać bezpośredniego kontaktu ze światłem słonecznym, jako że mogłoby ono powodować oparzenia i przegrzanie organizmu w przeciągu zaledwie paru minut. Numer 7. Zespół odoru rybnego. Ten zespół jest rzadkim zaburzeniem metabolizmu, który uniemożliwia ciału przekształcanie trimetylaminy. Związek ten znajduje się w jedzeniu takim jak czerwone mięso i jajka. U tych, którzy nie są w stanie go przetworzyć, substancja nagromadza się, co z kolei bezpośrednio powoduje uwalnianie się smrodu gnijących ryb poprzez mocz, pot i wydychane powietrze. Uważa się, że ta nieuleczalna choroba występuje częściej u kobiet niż mężczyzn.
Numer 6. Człowiek drzewo. Nazwa tej choroby pochodzi od przypominających drzewa plam i przebarwień pojawiających się na skórze osoby na nią cierpiącej. Jeden z bardziej znanych chorych, Didi Koswara, zaraził się schorzeniem po tym, jak rozciął sobie kolano. Choroba powodowana jest przez zakażenie się dość powszechnym wirusem brodawczaka ludzkiego. Jednakże słaby układ odpornościowy Koswary spowodował, że wirus przyjął kontrolę nad mechanizmami komórek skóry, powodując ich niekontrolowany wzrost. Usunięte w trakcie operacji zmiany odrosły w ciągu kilku miesięcy. Numer 5. Syndrom Sellars. Brytyjka Mandy Sellars znalazła się na pierwszych stronach gazet, kiedy próbowała zwiększyć świadomość dotyczącą wyjątkowej choroby, która spowodowała u niej nadwymiarowe nogi. Powodowana przez wadliwy gen choroba sprawiła, że jej nogi rosły w niekontrolowany sposób. Obecnie ważą ponad 107 kg, pomimo faktu, że reszta ciała kobiety rozwija się normalnie. Przerośnięte kończyny Sellars wywołały u niej komplikacje zdrowotne, m.in. uszkodzenie kręgu rdzeniowego i zakażenia krwi. W wyniku tego jej lewa noga została amputowana. Niestety powstały po zabiegu kikut nadal rósł w bezprecedensowym tempie.
Numer 4. Syndrom wilkołaka. Hipertrichoza, znana również jako syndrom wilkołaka, to niezwykle rzadka choroba o podłożu genetycznym powodująca nadmierny wzrost włosów na różnych częściach ciała, w tym na twarzy. Mutacja ta jest tak rzadka, że od czasów średniowiecza udokumentowano jedynie 50 przypadków. Jednak pomimo tak małej liczby chorych, naukowcy byli w stanie ustalić, że nadmierne owłosienie spowodowane jest mutacją fragmentu chromosomu X. W XIX i XX wieku cierpiący na hipertrichozę często byli pokazywani w gabinetach osobowości. Za przykład tego precedensu służyć może meksykańska tancerka Julia Pastrana. Występowała ona jako hybryda człowieka i małpy w cyrkach na całym świecie, a po śmierci została wypchana i prezentowana jako eksponat. Numer 3. Zespół człowieka z kamienia. Postępujące, kostniejące zapalenia mięśni, choroba znana również jako EOP lub zespół człowieka z kamienia to zaburzenie genetyczne, które doprowadza do skostnienia tkanek, przemieniając tym samym chorych w żyjące posągi. Zespół spowodowany jest mutacją w genie ACVR1, który odpowiedzialny jest za przemianę chrząstki w kość podczas dorastania. EOP powoduje nadaktywność genu, a w konsekwencji wzrost kości, powodując niemożność poruszania kończynami i szczęką. To czyni samodzielne oddychanie i jedzenie praktycznie niemożliwymi.
Obecnie nie ma żadnego leku na tą chorobę. Miejsce drugie. Progeria to niezwykle rzadka choroba genetyczna, która powoduje starzenie się w tempie dziesięciokrotnie wyższym od normalnego. Pomimo że osoby cierpiące na to schorzenie odznaczają się ponadprzeciętną inteligencją, powoduje ono, że wyglądają na znacząco starszych niż w rzeczywistości. Do objawów zalicza się zahamowanie wzrostu, utratę włosów, ściągniętą twarz i wątłe ciało. Choroba powodowana jest mutacją podczas życia płodowego i zainspirowała naukowców do badań, które doprowadziły do większego zrozumienia procesów starzenia. Przewidywana długość życia chorych na progerię to 13 lat. Numer 1. Alergia na wodę. Istnieje choroba, która powoduje wysypkę po wejściu w kontakt z wodą, w tym tą zawartą we własnym pocie lub łzach. Pomimo tego, że ludzkie ciało to w ponad 70% woda, niektóre osoby cierpiące na tę przypadłość nie mogą nawet się jej napić, ponieważ kontakt z płynem powoduje puchnięcie gardła. Prysznice muszą być ograniczone do kilku minut tygodniowo. W przeciwnym wypadku dojść może do gwałtownej reakcji alergicznej. Naukowcy nie wiedzą, co powoduje tę chorobę i nie są w stanie wynaleźć leku. Przypadłość dotyka jedynie jedną osobę na 230 milionów, czyli około 40 osób na świecie. Jest to już ostatni odcinek Faktokalipsy. Pamiętajcie sprawdzić kanał mojego gościa, Fuzjonka, i zadawać pytania do Q&A, które pojawi się jutro na kanale. Ja się z wami żegnam, a my widzimy się już jutro. Piona!